Gdzie mnie prowadzicie? Do naszego władcy. A jak się on nazywa? Legussus. Aha. Ale światełko. Cześć Paweł. No dzień dobry, panie Legossus. Jak tam? No u mnie dobrze, ale u ciebie chyba nie, bo mam zamiar odesłać cię do naszego najgorszego więzienia. A za co? Na za to, że pobiłeś mojego najlepszego agenta. Aha. No dobra, odprowadzić go. No to pa. To jest to wasze więzienie? No tak. Się idzie takim labiryntem, żeby była atmosfera takiego kosmicznego więzienia. Aha. No to ja uciekam. Tam go nie ma. Ech, ciekawe co teraz robi pan Paweł, no nie wiem. Hej. Ktoś ty? No ja, jestem Combo Breaker i wiem, jak można uratować waszego kolegę. Hej, jak ja się tu dostałem? No, Combo Breaker ten drugi, z tego statku nam pomógł. No a jak? No okazuje się, że każdy więzień ma taki nadajnik i my znaleźliśmy twój sygnał i cię teleportowaliśmy z powrotem. Ale fajnie. No dobra, to ty teraz chodź i poopowiadasz nam, co tam robiłeś, okej? Co to za miejsce? Może jak wejdę do tego bloku, to się czegoś dowiem. Kość? Nie proszę.
Nie!